Estadio Vida, witam serdecznie.
Machu.
Pawele same i Sawele.
Esta vida loca.
Ale przejrzysty stadion.
Pona Grande.
Sprawdźcie, to jest. Nowa wyspa.
Kurwa mać.
Kurwa, kolory zjebane. Oni ciemni, my ciemni. Lecę. Nie dam rady, kurde. Ale dobra, chociaż go ten.
We dwóch mnie jechali rozwalić. Ja pierdolę.
Ale przez to zmyliłem go, Bronek, wiesz? Bo on
Co?
To za debile.
wyskoczył do mnie. Serio? We dwójkę?
We dwóch mnie pojechali rozwalić.
No to będzie ciekawy mecz. Nice. Łata save wtedy. <laughs> Dobra, grubo, kurwa.
Patrzę go nim jeden, patrzę drugi. <laughs>
Nie staram.
O kurwa, szybki jest.
Ja <laughs> pierdzielę, nie wierzę.
Dobry mecz będzie.
Ja już otworzyłem codzienną skrzynkę na KeyDropie, a ty to zrobiłeś? Jeśli nie, to oczywiście klikaj link w opisie, otwieraj, bo jak widzisz, ja już skrzynkę otworzyłem, vouchera zgarnąłem i jakieś tutaj zadanka sobie porobiłem. Parę poziomów zdobyłem, więc otwieramy sobie codzienną skrzynkę, level drugi, poziom drugi. Zobaczymy, co tutaj będzie czekało i to będzie kolejny voucher. Kolejny voucher, dobra. Dobra, dobra, ale mamy jeszcze kolejny poziom, poziom numer 3. Otwieramy, zobaczymy, co tutaj na nas będzie czekało. To będzie gold. Będziemy mieli golda. Ciekawe, ile golda. 150 golda. O, bardzo fajnie, naprawdę. Fajnie, fajnie. Otwieramy dalej. Poziom numer 4. Co będziemy mieli tutaj? No tu będzie voucher. Tu będzie voucher. Tam, że coś lepszego, ale nie można mieć wszystkiego na raz. Tutaj resztę poziomów nie mam zrobionych, ale zaraz będziemy sobie tutaj robili te poziomy. Możemy sobie jakieś te skrzynki pootwierać. Polecimy na grubo. 250 zł, wsadzamy w tą skrzynkę Kadlin i zobaczymy, co tutaj na nas będzie czekało. I jest stabilnie, jest stabilnie, jest dobrze, nie ma tragedii. No to już nie oddało. Więc na odcinku dam... Nie, dobra. A bo ja tą skrzynkę wziąłem, nie chciałem, to jestem drugą. Dobra. No i znowu ten voucher. Znowu ten voucher mnie prześladuje. Naprawdę. Jak nie było voucher, to nie było, a teraz mnie prześladuje ten za 150 dolarów. No, kraksa masakra. A ja was zapraszam do linku w opisie, wpadajcie na KeyDrop, pamiętajcie o kodzie TANAS, który daje wam 10% do doładowania i 2,50 na start, więc warto skorzystać z kodzików i zapraszam was do dalszej części odcinka.
O kurwa, dobra.
Tanas, napisz, to jest Rocket League.
O, przepraszam, nie to.
Kurwa, oni w trójkę na pierwszą piłę jadą, nie? Musi zostawać jeden zawsze.
Niech se jadą.
No!
Nie dam rady.
Brawo, kurwa, za wyrzutnię rakietową. Ja nie mam boosta, muszę jechać.
Dobra, pusta.
<laughs>
Kurwa, nie dało się blokować już.
O Jezu. Może oni kurwa po trzech piłkę jadą, nie?
Blokują kurwy maślanki.
Nie dociągnę, no kurwa, za szybkie są te piły. Ajajaj. Brawo, jadę w to.
Masz pustą.
O, przepraszam. <laughs> To jest Rocket League.
Dobry mecz to kurwa będzie.
Ostatnio wyrabia już.
Ale zagranie.
Ja zostaję środek. Jedzie mnie rozpierdolić.
Ajajajajaj.
Jechał gościu mnie rozdupić od razu, czaicie pierwszym tym.
Ktoś gdzieś kurwa dzwoni.
Dzwoni do mnie kurwa w kieszeni.
Budzik do kogoś dzwoni chyba. <laughs>
<laughs>
To jest kurwa na pierwszym.
Jazda!
To jest Rocket League. <laughs>
Pierdalaj. Ten gościu dzwoni, żebyśmy im więcej nie strzelali.
Ale tu dostali wszyscy na jednej. Stasiu Chmura. Buch. <laughs>
Jedź. Zostań broń środek. Uważaj, bo gościu od razu rozpędzony jedzie na wprost.
Nie jechał teraz.
Moja. No.
Busta mi buchnął.
Kurwa cię zostawił.
Tanas leć.
O kurwa.
To był czat, to bym się ich zapytał, co oni kurwa robią.
Dwa i druga SM. Piękne podanie. Podaję, potrzebuję boosta, pany. Tam. Moja.
Kurwicy taką tam las. Ale szczuba. <laughs>
Nie pytaj. Moja.
Proszę bardzo uderzyć mocno.
Jebaniec. Dobij to.
To jest Rocket League. <laughs> Co wy kurwa robicie?
No.
Oj, przepraszam. Zostanę.
Teraz weź sobie boosta. Pięknie, kurwa, gościu na bandę chciał wjeżdżać.
O kurwa.
Masz.
Aha!
Ja pierdolę.
Chłopie, jak się kurwa przestraszyłem.
<laughs> Ja
Chłopie, nagle 10 osób się zrobiło, kurwa, przede mną, nie?
Ja to samo miałem.
Wszyscy się zjechali, kurwa, jakby na magnesie wszyscy byli w Ramblu. Ja się, kurwa, przeraziłem tego.
O kurwa, ładnie to chciałem zrobić.
Kurwa, ledwie.
Blokada. Liczecka była. Dobra, rozwaliliśmy się nawzajem.
Jedzie mnie Zaminąłem się z nim.
Mam boosta.
O Jezu, zabiją nas. Masz Bronek?
Możliwości nawet.
Jadę środek. Ja poczekam.
Dobra, tak samo możesz rzucać, kurwa.
Nie wiem, gdzie jest piłka, nie wiem, gdzie są busy.
Dobra, we dwóch się ładują znowu.
Mnie też. Moje. Dobra. Jebaniec. Chciał mnie rozjebać, no nie wierzę, nie? Dobrze.
Ja poświęciłem swoje życie, żeby się rzucić.
Macie środek, aj, nie ma nikogo.
Nie ma nikogo, boosta szukam.
Kurde, walnąć go chciałem. Dawaj, wyjedź w to coś. Ale mi wyjebałem. <laughs> Ja mu wyjebałem jeszcze, pan drugi mnie popchnął od swojego. Zostaw.
Wywaliłem się.
Kurwa. Po samochodach się jeździ.
Dobra.
Napierdala mnie.
Rozjebałem go. <laughs> Ale się
Pomocy, pomocy!
Zostaw.
wpierdalam w nich.
Kurwa. Dawaj, Bolek.
Nie wiem, co zrobić.
Szybko!
Nie miałem boosta tyle, mordo, że szybciej wylecieć.
Oj, plecy, Bronek.
Dobra.
Masz?
Czekaj.
O kurwa.
O kurwa. Dobra, rozjebał mnie.
Jak to wybić?
Ej, wybij to szybko!
<laughs>
Ładny strzał, skurwysyny.
<laughs> Tytuł odcinka!
Intro.
Proszę! Ładny strzał, skurwysyny.
Bomba!
Na banie.
<laughs> Ładny strzał. Ja do mnie rozwalić we dwóch, zobacz. Kurwi syny.
Easy. What the say? Co tu się działo w tym meczu? Dobra.
Proszę bardzo. Tam dalej co?
Tak.
<laughs> Ale tutaj ładny strzał. 2 na 10.
O nie.
Nie no, dobra, chłopaki tutaj były. <laughs> Kurwa, ale zabawę dobrze zaczęli przednio. Ja byłem silny jak przy drugiej piłce, jeden była boczna piłka, nie? A ten ze środka na wprost przeciął pod piłką i we mnie jechał od razu.
<laughs>
Jak torpeda namierzająca jakaś. To ci sami nie?
Nie.
Szkoda.
Nie.
Że trzy razy ich nie mogłoby nam dać.
Tu. Jadę.
O, żeż kur...
Za mocno, za mocno.
Nie wiedziałem, że będziesz to jeszcze dawał dalej.
Kurwa, chciałem w dół zgrać od razu. Na nas plec.
Chciałem to odbić, ale...
<laughs> Ale przestrzeliłeś tu.
Bardzo fajny lot. O Jezus!
Dobrze.
<laughs>
Namierzająca, nie?
Jezus. Jesus.
Odmierzająca to była, kurwa, teraz. Tanas sam, pośrodku świata.
Proszę bardzo.
Co to?
Już nie sam.
Pomocy.
Parakopter. Boronek, uciekaj! <laughs> Kurwa, szybko.
Ja pierdolę. Moja.
Dobrze.
Aj, kurwa, chciałem ci to na łeb zgrać.
Mi? Na łeb sweter.
Nie, Bronkowi, bo Bronek pode mną przejeżdżał.
Na głowę się mówi, nie na łeb.
Na
Co?
Na główkę.
głowę się mówi.
Na główkę się mówi, a nie na łeb.
Seter na łeb.
Bomba!
Guziki mi porozdzierał. On poda do środka, debil. A nie. Kurwa, myślałem. Ten poda do środka.
O
Kurwa.
Jasna dupa.
kurwa, nie w tę stronę.
Ale to szło, kurwa, ten. Jakby nas minęło obydwu, to wiesz.
Na mnie szło. Dobra, tam.
Ja! Dobra, moja łata safe.
Dwóch bramkarzy żadny obronił. <laughs>
Za szybko wpadłem.
Szymercem leciał.
Jadę.
Kurde. Nie nakryłem jej. Ładne podanie.
Uff. Kurwa, wszystko odbijałem tam, gdzie mnie nie ma. Gdzie jesteś ty? Dobra tam! <laughs> Oddajesz 35 boosta.
Sorry.
<laughs>
Byłem rozpędzony.
O Boże!
Dobra, <laughs> zabronili sami.
Ja pierdolę kapeta!
Dobra tam.
Gościu nam busy zabiera śmieć.
No.
Może wyhamować nie mogę.
Broń to.
Bardzo. Za ich.
Nim jebnąłem.
Bole.
Dobra, po co te boosta tracać, żeby lecieć? Nie ma sensu. Gram teraz tylko po podłodze.
<laughs>
Ona wciąga jak moskita. Moja!
Proszę, żeby ponajeżdżać tu kurwa trochę. Nie, jest! Co tam się wydarzyło?
Nie wiem.
Nie wiem, bo mnie znikło z mapy.
Chyba dwa razy to było odbicie po tobie. Cyk, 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 no.
<laughs>
Piękne. Żonglerka.
Two for you. <laughs>
Jadę.
On the face. Nie, to nie, to dobra. A Jezu, jak ja czekałem już w powietrzu, byłem poderwany.
Nie tak, nie tak. Proszę bardzo, teraz mieć w powietrzu.
Kurwa, odsuń się. Tanas, wyjeżdżasz czy co ty robisz?
Pierdalam.
No. Cześć, jak ładnie. <laughs> Bolek chyba sam buja chciał.
Nie, chciałem to odbić na środek.
Gościu mnie goni, kurwa, przez całą mapę, wścieknięty jakiś jest.
Bronek!
Co?
<laughs> Piłka.
W dół jebnij to! Nie!
Nie!
No.
Wyjebałem gościa.
Nie!
Jeszcze raz podbiję. Ja pierdolę. A ja mordo leciałem z połowy boiska na to czaisz to? Ja już nic nie mogłem zrobić, nic.
Ona wciąga jak moskita.
Dobra.
Szybko!
Dobra, tam zabiera wszystko.
Nie byłaby brama zajebista!
Ja byłaby. Mogę wziąć Tanas.
Kurwa, za nisko.
Środek jeszcze raz. Moja.
Jeszcze raz podaj.
Aj! Kurwa, źle.
Kurwa.
Jeszcze za żeby szybciej powiedział. Moja, moja, moja.
Co?
Żebym szybciej powiedział, to też.
Rozumiem bramkę. Nie ma.
Dobra, śmietniki. Nie trafiłem w piłkę. Boże, co tu się dzieje?
Pomóż ktoś.
Tanas, proszę, wybij to.
Ja mam boosta.
Uwaga.
Zostaw!
Czekaj, po boosta.
Też bym poprosił.
To jedź. Mam boosta, to jedź.
Tutaj mam.
Tanas, dawaj, wywal to. Dawaj na drugą.
Aj, tam, że to przejdzie pomiędzy.
<laughs> Jak oni do tyłu grają dzisiaj? Powiedz!
Jezus!
Nie. Pierdolę, ale mam kontrę, zabiją mnie. Ty jadę, kurwa, zdążę chyba nie. O ja.
Kurwa, zdążyłbyś.
Zdążę, bym ale mnie w chuja zrobił.
Rozwal go! Ale do góry! Kurwa, prawie.
<laughs>
Bronek jest niemową chyba.
Czekaj, mam to jebać czy co?
Tanas, co robi? Zobacz. O kurwa.
Ja pierdolę. Masakra, nie? Nie wiedziałem, czy mam lecieć, czy to uderzać z ziemi. Podanie środek.
Kurwa, wjechali tutaj.
Po jeden.
Zaraz będzie 2-1.
O kurwa. Nie, w życiu bym nie powiedział, że to się odbije tak do środka jedź. Mamy problem z wyliczeniem tutaj.
Nie ma nikogo po lewej, czemu?
Kurwa, bo zostanę.
Jest już.
<laughs>
Nie ma nikogo na dobicie.
Bramkarza też już nie mają. <laughs> Zadusiłem się prawie.
To moja.
Kurwa, opór jest tam na nich bramkę. Kogoś nie mają chyba.
Może schodzi w bramkę.
Wchodzę fany. <laughs>
Czemu to zrobił?
Gościa, żeby nie zabiło, to wolał się odsunąć ta piłka, nie? Pokaż to.
Bramka!
O Jezus.
Dobra robota. Dzisiaj nam tak burmistrz powie, jak zakończymy robotę. Zaraz burmistrzowa.
W konstrukcjonie?
No, dobra robota. Dobra. Jeszcze jeden, kurwa, na stadionie słychać jakieś wrzaski.
Wypadają kobicie pod paski, co?
Co? Co to za wrzaski? Jak słychać jakieś wrzaski.
Jadę.
Cały czas tłuką, całe noce, całe dnie. Ale będzie szybciej. Pięknie to zrobiliście. Oby on tak się uchronił teraz przed tym strzałem.
Dawać boosta mi.
Dobra, niepotrzebnie na to leciałem.
Ajaj.
Kurwa, boost!
O kurwa.
No nie, no przepraszam was bardzo, ale ja czekałem na boosta.
Wiem. Ja niepotrzebnie tam leciałem.
Kurwa.
Ja za długo czekałem, mogłem chociaż pod niego podjechać.
Jakimś busem mi tu podjechał. <laughs> Pierdolę go, ale pustego.
Kurwa!
Iść? Ajajajajaj.
Moja?
Ja pierdolę, serio?
Dobra, ja pierdalam stąd.
Masakra, co ci się odjebało teraz.
Ja sobie odpuściłem, bo myślałem, że nie trafię.
Masz to? Ja poleciałem i myślałem, że przede mną to zgarnie, ja też nie trafiłem.
Że trafię.
O kurwa, no nie było ci jak, że za szybko.
Idź! Dobra, tam. Jechał, kurwa.
Za szybko to było.
O.
Spróbuj Bronek jeszcze raz, mam parę boosta. Kurde, ładne to było. Rozjebać we dwójkę mnie chcieli!
To tylko bronka trafili. <laughs>
No.
Śmietniki, nie? Kurwa. Ja nie wiem, co to dzisiaj za ludzie są. We wszystkich trzech meczach z każdym się musimy napierdzielać. Nie wiem, co robić.
Kurwa.
Moja?
Rozbiłem się.
Nic mocnego nie chce wyjść. Kapitanem. Wziąłem. Czekaj!
Jakbym to odchytnął, to byście byli sini, kurwa. To by z 500 na godzinę poleciało, bo ja byłem w takim pędzie.
Pozwoliłem go też.
Dobrze, napierdalaj konkretnie.
Czekaj, dam im taką. Oni tu wszyscy pójdą. Kurwa, pomysł był dobry, tylko bokiem stałem.
O kurwa.
Jedź Tanas na to, ja tu już cofam na bramę. Dobra, chociaż przeleciałem, kurwa, żeby ich zmylić coś.
Jaki lot. Dobra, tam przerzucaj coś nad bramką.
Dobra, Bronek środek wjeżdża nich.
Usta nie chcę oddać.
Kurwa, busta dawa śmieciu.
Masz to, Bolek?
No. Ale tak niepewnie to wziąłem, ci powiem.
Dobra, nie dam rady. Ja pierdolę, serio tak schodziło?
Jeszcze ci. Dobra, z przodu.
Właśnie przed tobą. Ajajajajaj.
Jedź na to.
Nie zdążę. O Boże!
Dobra, to ja zdążę.
On odpuścił.
Lecę. Nie, za mocny kąt był. Dobra, to leci czy nie? Leciało.
Nie wiem, czy leciało.
No dostałeś obronę. O ja pierdolę.
Boże! Kurwa! Nie wierzę.
Moja.
Ale mnie chciał rozdupić, nie?
Jadę po busta u nich.
Ja pierdzielę!
Ajajaj.
Dobrze, że ty byłeś, ja to chciałem przyjmować w naszą stronę. Nice. O Jezus! Ja już wiesz, mówię, kurwa, dasz szybko pewnie, nie? Dobrze, Tanas, ty ogarnąłeś.
Kurwa. Dobra, zjebałem.
Dobra, ciśnijmy tu dalej. O kurwa, to się odbiło tak. Wypierdalaj z bramki od nich.
Ajajaj.
Dobra, zjebał, to leciało na bramę, a on to wziął. Stara brama.
Uwaga.
Nie ma. O kurwa.
Masz czas, masz czas, masz czas, masz czas, masz czas. Dawaj, Tanas. Brawo, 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 panowie. Macie jednego z tyłu. Lecę.
Dobra. <laughs>
O kurwa. Chłopie, ty mi taki za dymem mi robiłeś taką bustę swoim, że...
Zaryzykowałem. O Boże, obrona. Kurwa, wybijecie to dzisiaj?
No, wybiliśmy we dwóch.
Gościa przytrzymuje.
Tylko tyle.
Jak to spadnie?
Co?
Sino.
Co?
Wygraliśmy.
Przecież przegraliśmy.
Co?
A. Serio? Ja myślałem, że mamy 1-0.
Ja.
Ej, kiedy my straciliśmy bramę niby?
Ej kurwa, ja mówię kurwa, na koniec sobie jeździłem, żeby wypierdalać tylko tę piłkę, mówię, wygraliśmy, nie?
Ja się śmieję, że wygraliśmy. O mój Jezus, zapomniałem, muszę wydać odcinek tak.
Ja pierdolę. Pojebie mnie. Dobra, ostatni.
Jadę.
Lecę.
Co?
Nie wierzę! Jak mi już siądzie raz na 300 meczy coś, to kurwa...
Jest. Tam, że będzie ładował już.
Nie, ja chciałem to wjechać, wiesz? Teraz możecie.
Kurwa, nie wiadomo co zrobić.
Ej, we dwójkę jesteście, dobra. Masz.
No, <laughs> dobra.
Ja? Brama.
O.
Dobra, chuj, to musimy stracić pierwszą, bo się nie ogarniemy.
Dobra, wydałem, można grać.
Dobra, gdzie ty byłeś?
Jechałem dookoła po busty.
A, dobra. Mówię, kurwa, cała trójka z przodu? Ale zamortyzowałem to.
Podaję!
Kochanie?
Dobra, <laughs> co on robił?
O kurwa.
Pryszczak wygniatał chyba.
Ale on jest, ale to się robi wielkie. A i chuja zrobiłem, co? Myśleli, że będę strzelał.
No kurwa, musiał zbugować akurat. <laughs> Boże, jaka fajerwerka.
Ale mi odbijało.
Chłopie, jak to przeszło? Ja mówię, ja pierdolę, dobrze, ja tam stał.
<laughs> Wspaniałe. Mój Jezus.
Kurwa, ci powiem, zaskoczył.
Gwiazdka zaskoczyła na zimny.
Lecę, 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 lecę.
Lecę.
Ale może go przy kurwa nie zdążę. Jest!
Dobra, i tak nie trafił.
Brawo. Ja chciałem w niego na pełnej piździe jechać, nie?
Bardzo dobrze. Adam, wydałem jak coś.
Jadę.
Jedź. Druga. Nie? Wow.
Brawo.
Ło, ale schodziła.
Jestem silny, że ty to zmieściłeś, nie?
Ja liczyłem, że wiesz co, nie chciałem tak za mocno podjeżdżać, bo liczyłem, że nie odbije się w samym rogu i nie zacznie iść w dół. Ale nice.
Plum. Szybka bramka, 12 sekund, proszę bardzo, takie. Bijać brameczki.
Dobra.
Proszę bardzo, busy nie zabierać.
Nie, gdybym nie zabrał tego busa, to normalnie na tą piłę wjechał. A tak to się połączyłem kurwa na busa i za szybko wjechałem.
Ale przypierdolił. Miałem busa.
Lecę. Uff.
Dzieje, co się dzieje?
Ojej.
Moja. Dobra, lecę. Kurwa, kto nie żyje?
Ja. <laughs>
O Jezus. Podanie gdzieś do kogoś będę chciał zrobić. Mam podanie. Ja.
Poddanie? <laughs>
Kurde.
Chciałem to zgrać na środek. Ja pierdolę, gościu. To się gościu wtrybiał tu. Ten czerwony, no ten czerwony jest masakra, nie?
Boże, nic nie widzę.
Aha! Ja byłem pewny, że to się odbije od poprzeczki, nie? I mówię, dobra, wyjadę z tą piłą.
Nie ciśnę.
Ale to musiał zwolnić tą piłę.
Kurwa.
O Jezu.
Ajajajajaj.
Jest Bolek.
Kurde.
No.
Jedź na bandy z tym.
Bardzo dobrze. Podaję jeszcze raz.
Kurwa macie.
Aj, potrzebnie.
Bolek, nie zdążysz wyjechać już.
Dlatego czekałem.
<clears throat> Ale zablokował mi ją.
Dobra, zjebałem. Kurde!
No.
Chciałem cię wracać.
Tanas.
O kurwa. Dobrze, on to nie uderzył.
Brawa, brawo.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma?
No.
Jest, uff. Byłem tak, kurwa, byłem pewny, że to słupek będzie gdzieś, ale nie, bardziej liczyłem, że ona właśnie po słupku wyjdzie na prawą, dlatego nie zjeżdżałem do środka.
Też już nawet nie wiedziałem.
Ale kurwa dziwna rotacja.
Brawo, mordeczko.
Może wpadło.
<laughs>
Jadymy.
Dobra, jedź. Chyba mamy to, co? Chodź, jeszcze nie mówmy hop, oczywiście.
Jo.
Tanas? Kurwa, trochę za... Do przodu bardziej ci powinienem dać, sorry.
Dobrze poszło. Dobra, mogłem trafić.
Ważne, że jest piłka u nich. Przez 20 sekund zamiast oni strzelać, to kurwa muszą się bronić. Brawo. Moja.
Ona wciąga jak moskita. O kurwa.
Coś nie spodziewałem.
Dobra, nic nie zrobią już chłopaki. Nie wiem, co to mam powiedzieć.
Ja też. <laughs> Bramę nam ładują teraz.
<laughs>
O Jezus Maria.
O Jezus! Dobra, dziękuję serdecznie za uwagę.
GG. Dziękuję. Do widzenia.